Dobra, bo to muszę Wam pokazać. Otwieram sobie fotel. Przyszło do mnie krzesło od Razera, ale zobaczcie to. Jedna strona, druga strona. E, oczywiście, uwaga, nie dotykaj tam, dopóki nie zrobisz, ale zobacz, jak to jest pokazane z ząbkami. To jednak nic. To jest, składanie tego fotela to jest dwuosobowy koop. <laughs> Więc super. A tutaj dodatkowo coś, z czym jeszcze nigdy się nie spotkałem, dostajemy rękawice z, do ochrony, do plus dziesięć do ochrony rąk. Minus jest jeden, bo to jest dwuosobowy koop, a para rękawic jest jedna z zieloną gumeczką. Dodatkowo oczywiście rzeczy, których nie robić na fotelu. <laughs> Naprawdę się postarali. To pakowanie jest super i bardzo w stylu Razera. Pytanie tylko, czy fotel będzie chociaż w połowie tak super, jak to pakowanie. Przekonajmy się i zapraszam Was bardzo serdecznie do recenzji Razerowego Iskura V dwa X. Cześć, siemanko moi drodzy, z tej strony Radyjko, witajcie na moim kanale. Dzisiaj, tak jak widzieliście, będzie kilka ujęć retrospektywnych jeszcze z wakacji, gdzie będę się cofał do samego składania tego fotela, zanim go przetestowałem, jak i również opowiem o tym, jak ten fotel sprawdza się no, po kilku tygodniach w zasadzie siedzenia na nim i to dość intensywnego użytkowania. Przyznam się szczerze, że zanim rozpakowałem ten fotel, to absolutnie nie sprawdzałem, z czym mam tutaj do czynienia i nie wiedziałem, czego się spodziewać. To fakt, że otwieram fotel za w zasadzie tysiąc złotych, a w środku nie mam ani poduszki za lędźwia, ani rozbudowanego wsparcia odcinka lędźwiowego, ani też nie mam zagłówka, poduszki za szyję, poduszki za kark. Nie ma tutaj czegoś takiego. To jest właśnie kwintesencja Xa. To jest ta wersja, nie chcę mówić zubożała, ale to jest ta wersja ograniczona, która sprawia, że Razer może obniżyć cenę swoich produktów, jednocześnie rezygnując z kilku funkcji. I tutaj świetnym przykładem też będzie chociażby klawiatura Black Widow Chroma V cztery. Ja mam u siebie wersję Minecraftową z X-em, co oznacza, że chociażby sekcja multimedialna jest nieco bardziej uboga i nie mam wsparcia pod nadgarstki. I mimo iż jest to seria z X-em, właśnie nie mamy tych poduszek, nie mamy wsparcia, mamy ograniczone funkcje, to i tak koniec końców ja muszę przyznać, że na tym fotelu siedziało mi się bardzo wygodnie. I, i wcale te braki mi nie przeszkadzały, ale o tym na pewno opowiem w trakcie materiału. Jak to zwykle bywa, przez cały fotel przejdziemy sobie od dołu do góry. Zaczniemy od kółek, przez podstawę, siedzisko, jak i samo wykończenie fotela. E, zwrócę wam uwagę na to, gdzie są jakieś oszczędności i można by było lepiej, ale również tam, gdzie te rozwiązania się zdecydowanie sprawdziły. Dobrze, zobaczmy, z czym mamy do czynienia i złóżmy to. Samo składanie banalnie proste, ale te dodatki Razera wzbudzają pewien dyskomfort, taki wewnętrzny. Ja wiem, że na meblach z Ikei też jest napisane, no lepiej złóż to we dwójkę, bo samemu będzie ciężko, ale kiedy proponujesz, że ej, złóżcie to we dwójkę, ale dajesz jedną parę rękawic, no No dobra, jest to wciąż jeden z lepiej przygotowanych do składania foteli w ostatnim czasie, mając na uwadze to, że dostajemy już siedzisko z przykręconymi podłokietnikami, już są przymocowane zawiasy, to wszystko zdecydowanie usprawnia samo składanie i sprawia, że no, to jest dosłownie kilkanaście minut siedzenia i tak samemu też można to ze sporym powodzeniem, jak zresztą widać, zrobić. Eee, ba bada. Brada, uuu. Uuu. Podłe. Uuu, brada. <laughs> Dopiero zaczynam składać ten fotel, a już jest y, ta podstawowa rzecz, która mnie bardzo irytuje. Tak jak ostatnio recenzowałem fotel od anda seat, gdzie kółeczka chwaliłem od samego początku, bo są to te same kółka, które są w wielokrotnie droższych fotelach, duże kółka, które po prostu suną jak złoto. Tak, tutaj mamy kółka, które mam wrażenie, że podobnego kroju miałem w moim fotelu dwadzieścia parę lat temu. Takim bardzo prostym, to nie był nawet fotel, to było krzesło do komputera. Tak jeszcze zastosowali coś, czego ja osobiście nie rozumiem za bardzo, ze względu na to, że te kółka mają blokadę. Blokadę, która nie pozwala im się przesuwać, gdy fotel nie jest obciążony. Gdy się ją dociąży, to oczywiście kółka jeżdżą. I teraz wyobraźcie sobie bardzo prostą sytuację. Fotel stoi przy biurku, chcecie go odsunąć. Szuracie po podłodze, bo się nie da, bo kółka nie ruszyły, potem siadacie na niego, możecie się wsunąć. Ale ten moment, kiedy chcecie go na przykład zasunąć pod biurko, kiedy chcecie go wysunąć spod biurka, dlaczego? Tak, moi drodzy, w fotelu gamingowym ktoś zdecydował się dać najprostsze w zasadzie kółka, jakie tylko są, i dodatkowo kółka z blokadą. Blokadą, która wymaga, żeby na fotelu usiąść, żeby one się kręciły. Jak teraz siedzę, bez problemu przejadę, ale jeżeli tylko podniosę mój ciężar, to kółka się blokują i w tym momencie fotela już nie przesunę. I strasznie mi to kontrastowało z fotelem, który nagrywałem w tym samym czasie. Znowu szukam, tam stoi anda seat X R Pro, czyli fotel zdecydowanie droższy, fotel bardziej ergonomiczny i fotel, który no, bardzo mocno pochwaliłem za kółka. Zobaczcie teraz, jeżeli chodzi o anda seat, wystarczy go popchnąć, on jedzie, a Razer przez tę swoją blokadę po prostu zatrzymuje się w miejscu. To samo tyczy się krzyżaka, na którym te kółka są osadzone. On jest metalowy, co bardzo dobrze, bo fajnie, to jest na pewno dużo bardziej solidne, ale konstrukcyjnie jest to jeden z najprostszych, najbardziej podstawowych krzyżaków, jakie ostatnio widziałem. Żadnych wymyślnych kątów, a coś, co wyglądało tak samo, miałem jakieś sześć lat temu w bardzo tanich fotelach, niekoniecznie gamingowych, a po prostu tych, wiecie, jeszcze biurka i fotele do komputerów były. Więc wtedy z czymś takim ostatni raz się spotykałem. Tutaj Razer to ponawia. Tada! Ah! <laughs> Te kółka. Jezu, jaki dramat. Ale zaraz wszystko powiem.
Idąc dalej, mamy siłownik połączony oczywiście z siedziskiem i mechanizmem bujania. Maksymalny udźwig fotela to według specyfikacji sto trzydzieści sześć kilogramów. Ja ważąc niespełna sto dwadzieścia kilogramów, jak widać jeszcze go nie zerwałem, jest funkcjonalny i działa to wszystko bardzo dobrze. Podstawowa regulacja bujania. Mamy oczywiście pokrętło, tę śrubę, którą możemy regulować, to z jaką siłą należy się oprzeć, żeby fotel się bujał, jak i mamy dźwignię po boku, którą po prostu trzeba pociągnąć, żeby odblokować wcześniej wspomniane bujanie. I tutaj spory plus do Razera, bo jeżeli fotel sobie zablokujemy i dokręcimy tę śrubę, to tak, wypadnie nam taka mała zaślepeczka, która spowoduje, że no, śruba się troszeczkę wysunie, w niczym to nie przeszkadza, ale pozwala to naprawdę na ciasno skręcić fotel, a to w połączeniu z oparciem jestem w stanie sobie zablokować. Czy to już jest jeszcze ząbek? Nie ma tutaj ząbka, to jest pierwszy ząbek. Jestem sobie zablokować i siedzę w zasadzie na pionowo. Ten luz, który normalnie w wielu fotelach się pojawia, jest absolutnie minimalny i to sprawia, że fotel jest naprawdę wygodny. Zanim siedzisko i oparcie, bo je będę w zasadzie omawiał łącznie, no to podłokietniki, które są tutaj maksymalnie proste i ponownie, tak jak w wielu innych materiałach, zaznaczę, że nie jest to w żadnym wypadku błąd, nie sprawia to w żadnym wypadku, że fotel jest gorszy, bo jeżeli są to proste podłokietniki, ale są dobrze zrobione, to zdecydowanie takie będę wolał i takie wybiorę dla siebie. Mamy regulację w dwóch płaszczyznach. Jest to góra-dół i jest to skręt. Skręt niestety jest na przeskakującej blokadzie, więc tutaj wystarczy popchnąć, oprzeć się czy przesunąć i podłokietniki się obracają. A jeżeli chodzi o regulację góra-dół, to klasycznie mamy plastikową dźwignię po zewnętrznej stronie. Ją podnosząc możemy sobie ten podłokietnik obniżyć czy też podnieść. Ale niestety, jeżeli jesteście wyższymi osobami, to to podniesienie nie będzie wystarczające. Ponownie sto osiemdziesiąt dwa centymetry wzrostu i podłokietnik już jest dla mnie za nisko. Nie jestem w stanie wygodnie się na nim oprzeć, a jak widzicie teraz muszę się po prostu skrzywić, żeby z tego podłokietnika skorzystać. Nie oznacza to, że ten fotel nie będzie przeznaczony dla osób niższych, bo jeżeli macie tylko tych kilka centymetrów mniej, to ta regulacja, ten zakres regulacji powinien Wam wystarczyć, a same w sobie podłokietniki są bardzo miękkie, naprawdę bardzo przyjemne i przyjemnie wypełnione. Są to poliuretanowe podłokietniki i układają się pod rękoma bardzo, bardzo dobrze, z tym minusem, że no nie jest to fotel na pewno dla wysokich osób. Siedzisko jest dość szerokie, bez skrzydełek po bokach, więc tutaj naprawdę można się rozsiąść. pięćdziesiąt prawie pięć centymetrów szerokości to jest bardzo, bardzo dużo. Ja tutaj bez problemu siedzę na tym fotelu po turecku, siedzę z jedną nogą podwiniętą, tak jak lubię najbardziej i siedzi mi się bardzo po prostu wygodnie. Wypełnione gęstą pianką i osadzone na stalowej ramie wspartej pasami. Czyli mamy tutaj no naprawdę te standardy zachowane, jest to dobre jakościowo siedzisko, które pozwala na wielogodzinne sesje gamingowe i wielogodzinne też sesje pracy, bo oczywiście do samego grania się tutaj nie ograniczamy. Więc na pewno tutaj należy pochwalić Razera za to, że to siedzisko zostało jedynie wyprofilowane delikatnie, a nie ma tych skrzydełek metalowych, które są zmorą wielu tanich foteli, jak chociażby Sense siedem Spellcaster, o którym ostatnio mówiłem. Bardzo fajny fotel, ale nie dla osób szerszych, które po prostu no, będą miały wąsko, będą miały ciasno, bo te skrzydełka tam są. Oparcie, w zasadzie siedzisko z oparciem łączy się przy pomocy sprężynowo naładowanego zawiasu, to jest taka mega klasyka. Po prawej stronie mamy dźwignię i możemy sobie też niezależnie od oparcia, niezależnie od siedziska, przepraszam, regulować oparcie.
Tutaj sto pięćdziesiąt ponad stopni odchylenia, więc na fotelu można się rozwalić i można się rozłożyć. A samo profilowanie tego oparcia jest zaskakująco przyjemne. To jest ten moment, w którym dochodzimy do etapu, gdzie powiedziałem, że hej, w sumie te poduszki czy tam regulacja jakieś dodatkowe nie ma tego, ale to wcale nie sprawia, że ten fotel skreślam, bo z praktycznego testu zacząłem go naprawdę bardzo, bardzo lubić. Oparcie jest bardzo szerokie, okala moje ramiona i jak widzicie teraz mieszczę się w nim naprawdę bardzo wygodnie. Mimo że jestem dość szerokim gościem, to wciąż tutaj nic mi się nie wbija pod pachy, nic mi się nie wbija w plecy, jest wygodnie. Czuję się otulony tym fotelem, zwłaszcza jeżeli go mam maksymalnie na pionowo ustawionego, to siedzenie przy komputerze, siedzenie przy pracy jest komfortowe. Tutaj też mogę zaznaczyć po raz kolejny, że to nie jest fotel dla osób wysokich, ze względu na to, że wsparcie odcinka lędźwiowego nie jest jakoś właśnie dedykowane, nie mamy tutaj ani żadnej regulacji, nie mamy tej poduszeczki, ale to wsparcie zostało na stałe zafiksowane w oparciu. I strasznie dziwnie mi to brzmi. Za każdym razem jak mówię, że jest wsparcie i oparcie, mam wrażenie, że się powtarzam, mimo że się tak na dobrą sprawę nie powtarzam. Tutaj jest takie do zaobserwowania delikatne wybrzuszenie właśnie w okolicy kręgosłupa lędźwiowego i ponownie ja będąc no, na górnej granicy czuję, że to oparcie mam nieco za nisko. Chciałbym je mieć tak z pięć centymetrów wyżej i wtedy powiedziałbym, że tak, to już jest w ogóle Ultimate Gaming Chair i nie ma co zmieniać. Mamy tysiąc złotych i dostajemy naprawdę bardzo fajny fotel, ale w tym momencie czuję, że on jest delikatnie za nisko i zamiast poprawiać mi lędźwia, to powoduje, że mam biodra wypchnięte nieco bardziej do przodu. Więc ponownie kieruję to dla osób, które są no, przeciętnego wzrostu, powiedzmy tych do stu siedemdziesięciu, stu siedemdziesięciu pięciu może centymetrów. Nie jest to oczywiście żaden błąd, bo wiele foteli, nawet znacznie droższych foteli ergonomicznych, i tak ponownie patrzę na Anda Seata, którego testowałem równocześnie, w zasadzie nagrywałem ujęcia tych foteli równoczasowo w jednym studiu, też mają zafiksowane na stałe wsparcie odcinka lędźwiowego. I nie możemy z nim nic zrobić poza tą delikatną e, sprężystością tego elementu. Tam jednak mogliśmy sobie całe oparcie podnieść, całe oparcie podwyższyć i to sprawiało, że no koniec końców ten odcinek lędźwiowy też podchodził do góry i można to było dopasować do swojego wzrostu. Tutaj jesteśmy pozostawieni sami sobie z tym, co dostajemy bezpośrednio z pudełka. No a jeżeli chodzi o poduszkę za szyję, to również profilowanie tego oparcia jest na tyle neutralne, że siedzi mi się dość wygodnie. Czy fajnie by było mieć tu jakiś dodatkowy zagłówek? Pewnie tak, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby taki zagłówek sobie złapać gdzieś dalej. Jednak koniec końców muszę to odnotować jako minus, bo niestety Razer nie dodaje go tutaj w zestawie. I z całą pewnością jest to też dyktowane w pewien sposób walorami estetycznymi, no bo jakby na to nie spojrzeć, dorzucenie do takiego fotela prostego zagłówka na gumce nie wyglądałoby dobrze. Sam materiał, którym fotel został wykończony, jest bardzo dobrze naciągnięty, jest to przyjemna, oddychająca w miarę tkanina i przesiedziałem na tym fotelu sporą część lata przy tych największych upałach i nie miałem problemu właśnie z przyklejaniem się do siedziska, czy też z nadmierną potliwością siedząc w danym fotelu. Tkanina jest przyjemna w dotyku, dość szorstka, trzeba to mieć na uwadze, więc tutaj jeżeli liczycie na taką mięciutką poduszeczkę, to nie, to nie jest ten moment.
To jest szorstka, ale bardzo, bardzo przyjemna tkanina. Dodatkowo ozdobne zielone szwy dookoła, zarówno oparcia, jak i siedziska. To sprawia, że fotel prezentuje się elegancko. Akcenty firmowe są tak na dobrą sprawę minimalistyczne, no o ile można tak to nazwać minimalistycznie, bo to logo jest dość spore, ale nie krzyczy on nam z każdej strony, że to jest RAZER, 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 a tylko w kilku miejscach jest to wyraźnie zaznaczone. Tutaj plusiki za design, jak i za samo wypełnienie. Ta pianka jest bardzo przyjemnie konturowana i w połączeniu z obiciem sprawia, że ten fotel jest pełniejszy, a jednocześnie nie polegamy cały czas na metalowej ramie umieszczonej w środku. Jasne, ona tutaj jest dosłownie kilka centymetrów od krawędzi, ale nie jest to agresywnie wbijająca się w plecy rama, która wystaje, a w większości przypadków po prostu materiał jest w stanie ją powstrzymać wraz z tą pianką. No i samo właśnie wypełnienie, to konturowanie, profilowanie fotela, dbałość o szczegóły, o te szwy, żeby były ładne, eleganckie, żeby materiał był dobrze napięty i ilość wypełnienia sprawiają, że ten fotel bardzo dobrze się pozycjonuje, jeżeli chodzi o swoją półkę cenową, bo właśnie w zasadzie w okolicy pięciuset do tysiąca złotych bardzo często te fotele bazują na tym, że no jest jakaś tam w środku rama, szybko dookoła pianką upchnięte, przyłożone dwa razy materiałem, trochę naciągnięty, trochę nie i niech to tak będzie. Tutaj na szczęście zostało to zrobione z odpowiednią starannością. No i po tym całym wywodzie fotel wypadałoby również jeszcze podsumować. Razer Iskur V dwa X jest krzesłem za na dzień nagrywania na około tysiąc do tysiąca stu złotych, w zasadzie od dziewięciuset do tysiąca stu złotych, więc przyjmijmy tego tysiaka. I jak na ten tysiąc złotych wciąż uważam, że ma rację bytu cenowo. I jasne, fajnie go będzie złapać na jakiejś promocji za plus minus osiemset złotych, ale nie ma co narzekać, wciąż jest to markowy fotel od dużego producenta. Największym jego minusem podstawa i kółka. To jest absolutnie coś, co przyćmiewa cały ten fotel, całą tę wygodę. To jest fotel, na którym ja w pierwszym momencie, gdy usiadłem, gdy go właśnie złożyłem, stwierdziłem, nie masz nic, a będziesz szczęśliwy. Tak na dobrą sprawę do tego to dążyło, bo nie mam tego wsparcia. Ono jest wbudowane, nie mam regulacji. Ja bym chciał ją mieć, ale z drugiej strony nie mam do czego się przyczepić, nie mam na co narzekać, ale później przychodzą te kółka i te nieszczęsne kółka, które są po prostu bardzo, bardzo słabe. Więc pierwszą rzeczą, którą bym Wam rekomendował, jeśli się zdecydujecie na ten fotel, to zmieńcie sobie kółka na jakiekolwiek inne. Naprawdę, najlepiej z czystego kauczuku jakieś duże, fajne kółka, które się będą dobrze kręciły, a te możecie schować do szafy albo też równie dobrze możecie je wyrzucić, bo to są jedne z najgorszych kółek, jakie ostatnio testowałem w fotelach. Bardzo, bardzo się na nich zawiodłem. Jednak nie zawiodłem się na jakości wykonania i na tym wypełnieniu. Ponownie, ja przesiedziałem na tym fotelu kilka ładnych tygodni i był mi wygodny. I jest to wygodny fotel na kilka godzin do posiedzenia przed komputerem. I nie, jeżeli siedzicie po czternaście piętnaście godzin, pracujecie przy komputerze, warto będzie zainwestować jeszcze troszeczkę więcej i dobić do mojej ulubionej trójki, tak na dobrą sprawę, czyli FlexiSpotowego Morphera, do Secret Laba Titana albo do Andasita Kaisera trzy. To są fotele, które polecam osobom pracującym przy komputerze. Wszystkie na dzień dzisiejszy mniej więcej kosztują tyle samo, ale jeżeli to ma być fotel tylko właśnie do nauki, raz na jakiś czas, krótkie posiedzenia po kilka godzin, to jak najbardziej też dobrze się sprawi. Tylko nie wierzcie producentowi, który mówi na stronie, że to jest fotel dla sto sześćdziesiąt do stu dziewięćdziesięciu centymetrów wzrostu, bo jeśli chcecie skorzystać ze wszystkich jego dobrodziejstw, to bardziej sto siedemdziesiąt pięć maksymalnie bym celował, może sto osiemdziesiąt. Wszystko oczywiście zależy też od naszej anatomicznej budowy, ale powyżej tej granicy te podłokietniki zawsze Wam będą za niskie, a wsparcie odcinka lędźwiowego zmieni się z wsparcia w pogromcę Waszych pleców. I na pewno w komentarzu pojawią się też pytania. Panie Radyjko, mówisz Pan, że najtańszy fotel, który warto kupić, to jest Sense siedem Spellcaster, tam Fuku, Senshi, zależy, którego sobie będziecie chcieli wybrać. A teraz jest Razer, który mówi, że też się opłaca. Są to dwa skrajnie różne fotele. Sense siedem Spellcaster wciąż w mojej ocenie za jakieś czterysta pięćset złotych pozostaje jednym z najtańszych, jeżeli nie najtańszym opłacalnym fotelem, który mógłbym Wam polecić. Ma swoje ograniczenia, jak chociażby to, że tego obicia w samym oparciu jest mniej albo jest inaczej profilowane, ma bardziej racingowy design, ten wyścigowy, gdzie mamy podniesione skrzydełka, więc na pewno nie będzie się nadawał dla osób szerszych, ale za to dla osób wyższych już jak najbardziej. Tam mamy też nieco bardziej dopracowane podłokietniki, które po prostu można podnieść na odpowiednią wysokość. Tutaj ten fotel również jest bardzo dobry, ale trzeba mieć świadomość, że to jest po prostu inne krzesło i ono nie ma tych wszystkich regulacji, bo to zostało w pewien sposób dla nas już wyregulowane przez producenta. Więc być może enigmatycznie, ale na sam koniec, jeżeli się mnie zapytacie, czy warto kupić ten fotel, czy warto kupić tamten fotel, ja odpowiem tak. Zarówno jeden, jak i drugi mają rację swojego bytu. Tylko pamiętajcie, w przypadku tego Razera trzeba zmienić kółka. Ale wciąż będzie to markowy fotel do komputera za naprawdę niezłe pieniądze. Na pewno w przypadku tego fotela, właśnie Razerowego Iskura V dwa X, materiały użyte do wykończenia sprawiają po prostu lepsze wrażenie materiałów bardziej premium. Co też wiem, że ma znaczenie dla wielu osób. Z drugiej strony w Fuku sobie dobierzecie kolor, jaki chcecie i te materiały też wcale nie są jakieś byle jakie. Dobór fotela to jednak nie jest taka prosta sprawa i o tym też pojawi się materiał w najbliższym, mam nadzieję, czasie. Na dzisiaj ode mnie to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Kto nie subskrybuje, zachęcam. Zapraszam również do oglądania innych pozostałych materiałów, które wyświetlają Wam się teraz na ekranie. A my widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia, na razie i cześć.